Dziękuję ci.
Nie musisz mi dziękować.
Wszystko o mężczyznach Miro Gavrana jest sztuką bardzo przewrotną i kryje w sobie dla widza dużo niebezpieczeństw, dużo pułapek. To jest tekst, który ukazuje najróżniejsze postawy ludzkie, bardzo często w negatywnym świetle.
6 miesięcy temu wykryli u niego leukemię. Nawet chemioterapia nie pomaga.
Muszę go zobaczyć.
Nie ma mowy.
To jest mój ojciec, ja mam prawo go widzieć.
On po prostu nie chce cię widzieć, rozumiesz?
Ale ja mu muszę powiedzieć.
Nie masz do niczego prawa.
Mam do tego prawo!
Czy to komedia, czy to nie komedia, czy to moralitet, czy to nie moralitet, czy to jest publicystyka.
Ja nie powiedziałem, że jestem zazdrosny. Nie widzę powodów do zazdrości. Myślę tylko, że najpierw powinieneś spytać mnie o zdanie, a dopiero później proponować mu gościnę w mieszkaniu, które rzeczywiście należy do ciebie.
Nigdy już nie będziemy przyjaciółmi, rozumiesz? Przypominam ci także, że ja pierwszy zacząłem chodzić do tej siłowni. I oczekuję od ciebie, że znajdziesz sobie jakąś inną. Dla twojego i mojego dobra.
A jednocześnie to wszystko jest ujęte w takim kontekście, że na widowni budzi śmiech.
Uwaga! Otwarcie wystawy następuje. Słuchajcie, jak ktoś w domu w archiwum ma jakąkolwiek odznakę ważną, przynieść do mnie albo do Jacka. Cała sprawa plakietkowa, odznakowa to jest Jacek. Jacek dla mnie jest świętą osobą i trzeba mu to wszystko dawać. Jacek!
Pierwszy rozkaz komendy Hufca wyszedł na dzień 22 lutego 1957 roku. To była do pewnego stopnia deklaracja ideowa, że chcemy pracować zgodnie z tradycją Związku Harcerstwa Polskiego. Komendantem byłem przez półtora roku i zostałem usunięty pod fałszywym zarzutem klerykalizmu. Komenda chorągwi mnie zawiesiła. Moim zastępcą został druh Juliusz Langner.
Były to wspaniałe czasy, chociaż bardzo ciężkie. Początki w tym hufcu były trudne. Władze na początku niezachętnie patrzyły na powstający Związek Harcerstwa Polskiego. Organizacja była bardzo duża. Nie tak jak dzisiaj, bo dziś niełatwo jest w tych warunkach pracować z młodzieżą i znaleźć tyle społecznej kadry, co w tym pierwszym czasie. Dziś też są społecznicy, ale nie ma takich szans, żeby mieć 15-tysięczną organizację, tak jak w pewnym okresie miała Nowa Huta.
Druhny i druhowie! Czuj, czuj! Czuj! Czuj, czuj!